Wałbrzych to miasto, które kojarzy się głównie ze Złotym Pociągiem i raczej mało kto uważa je za ciekawą destynację podróżniczą. Ale po tym filmie na pewno zmienicie zdanie o Wałbrzychu. Tak jak my, po tym jak spędziliśmy tam kilka dni i mieliśmy okazję lepiej poznać to miasto. W tym filmie podpowiemy Wam, jak zwiedzić Wałbrzych w 48 godzin. Zamek Książ to jeden z najpiękniejszych i największych zamków w Polsce, nazywany perłą Dolnego Śląska. Zamek jest położony na urwistym cyplu skalnym, przez co góruje nad zalesioną zieloną kotliną.
W naszych opowieściach o zamku odnosimy się do ostatnich panów na zamku, czyli do Daisy, Jana Henryka XV i ich trzech synów. Tu w Zamku Książ pracowało trochę służby. Dzisiaj pracuje 60 kilka osób w zamku, to jak myślicie, ile pracowało tej służby?
Wtedy?
No.
Dla 5 osób? No nie wiem, z 10 by starczyło pewnie.
No 500 osób pracowało, bo tak, 300 w zamku, tu w budynku codziennie i 200 na zamkowych tarasach i w okolicznych gospodarstwach należących do Hochbergów, również palmiarni, którą dzisiaj zobaczycie.
500.
Daisy tutaj przyjechała na przykład ze swojej rodzinnej Anglii. To ona była przerażona tym, że jest taki sztywny ceremoniał siadania do stołu. Jest taka świetna scena, którą ona sama opisuje w swoich pamiętnikach. No i wyobraźcie sobie, że przyszła kiedyś na obiad, a obiady jadano około 19, 20, 21, ubrana w dwa zszyte worki po owsie dla koni, prosto ściągnięte ze stajni.
Ale taka buntowniczka.
Była. Była buntowniczką, rzeczywiście. To jest nasza sala kinowa. Ci Hochbergowie, czyli Daisy i jej małżonek Jan Henryk XV, doszli do wniosku, że po co jeździć na premiery do Wiednia, Berlina, do Wrocławia, jak można sprowadzać sobie tutaj taśmy filmowe. I to jest 1580 rok. Widać chyba tutaj nad okienkiem, prawda?
Oj, zbyt czysta szyba. <laughs>
Ja kiedy zobaczyłam pierwszy raz te zdjęcia, myślałam, że Bolko jest dlatego tak ubrany, że to jest tęsknota Daisy za dziewczynką, ale się okazało, że tu na Dolnym Śląsku, dzisiejszym Dolnym Śląsku, do 7. roku życia chłopców ubierano po prostu tak samo jak dziewczynki, stąd te buciczki, sukieneczki.
Ten XIII-wieczny zamek wielokrotnie zmieniał właścicieli, a w trakcie II wojny światowej wpadł nawet w ręce Hitlera, który postanowił zrobić z niego swoją kwaterę. To wtedy pod zamkiem powstały tajemnicze podziemia, w których według lokalnych legend hitlerowcy schowali bursztynową komnatę i skarby zagrabione na Dolnym Śląsku.
Będziemy, u nas się zwiedza w tej chwili tylko część tych podziemi. Te cztery komory. Podchodzi się pod szyb ten dla Hitlera, o którym Karol mówił.
A ile metrów tych podziemi jest udostępnionych i odkrytych teraz?
Odkrytych jest 3200 metrów kwadratowych. Tych podziemi podobno ma być jeszcze raz tyle. Pod samym Zamkiem Książ, nie mówię o całym Riese, tylko pod samym Zamkiem Książ, to powinno być około 7000 metrów kwadratowych. Tak jak mówię, my znamy 3200. I to jest ta najstarsza część zamku, czyli ten pierwotny zamek. Zobaczcie, coraz jest zimniej, prawda? Jest chłodek. Tu miał być schron na pierwszym piętrze Zamku Książ dla Hitlera. Ale dlaczego tak się stało, to zaraz Wam pokażę. Jeżeli miałby się tu zjawić Hitler w tym swoim Waldwiese, czyli leśnej łące, bo tak się miała nazywać ta jego kwatera. Zapraszam. Spójrzcie proszę na to zdjęcie. Tu jest okno, to gra promieni słonecznych, ale zobaczcie, gdzie są schody. Gdzie są dzisiaj, a gdzie były wtedy.
No, przesunięte.
Tak, dlatego że Hitler planując, jego architekci planując tutaj jego gabinet, dowiedzieli się, że Führer chce mieć na jednym poziomie wszystkie swoje prywatne apartamenty, czyli gabinet, łazienkę, sypialnię i pokój rekreacyjny.
Dlaczego tak?
W związku z tym pneumatycznie przesunięto te schody.
Trasa jest pełna ciekawych filmów, które rozbudzają wyobraźnię. Dowiecie się sporo o Złotym Pociągu i podziemnym mieście zbudowanym przez hitlerowców.
Bilet wstępu do Zamku Książ pozwala także na darmowy wstęp do palmiarni. Kaloryfery do dogrzewania roślinek egzotycznych. Obiekt powstał jako prezent od księcia Jana Henryka dla jego małżonki księżnej Daisy, która była miłośniczką kwiatów. O, a te wróble skąd się tu biorą?
Do towarzystwa.
Z powodu zamknięcia w latach 90. kopalń węgla, które były siłą napędową wałbrzyskiej gospodarki, miasto przeżyło spory kryzys. Ale w ostatnich latach nastąpiła intensywna modernizacja miasta, a Wałbrzych wkroczył w nową erę i zdecydowanie warto wybrać się tu na weekendową wycieczkę. Znajdziecie tu wiele pięknych kamienic i uroczych uliczek. Polecamy, żeby zostawić auto na parkingu Rycerska, a potem przejść się na rynek i pod ratusz. Na obiad polecamy Złotą Stację. Goście siedzą tu w eleganckich fotelach jak z Orient Expressu, a całe miejsce jest skrzyżowaniem stacji kolejowej z wnętrzem wagonu. Naprawdę muszę przyznać, że jestem w szoku, bo pochodzę ze Świdnicy, która jest 20 minut od Wałbrzycha. Przemieszkałem tu 20 kilka lat i nigdy nie byłem w centrum Wałbrzycha, nigdy nie widziałem rynku i nie miałem pojęcia, że centrum jest takie ładne, że jest piękny rynek, piękny ratusz, piękne kamienice. Teraz idziemy w ogóle do parku miejskiego, Parku Sobieskiego, który jest przy samym centrum. No, jestem pod wrażeniem, że Wałbrzych mnie tak zaskoczył pozytywnie. Z rynku warto przejść się do Parku Sobieskiego, w którym znajduje się ponoć jedyne w Polsce położone w środku miasta górskie schronisko Harcówka. Jeżeli będziecie zwiedzali Wałbrzych, to proponuję zacząć stąd, zacząć od Parku Sobieskiego, zobaczyć sobie miasto z góry, pobyć trochę bliżej natury, pójść potem na rynek, pod ratusz, przejść się po centrum i dopiero wtedy stąd zwiedzać całe miasto, odwiedzać atrakcje, muzea, zamki i całą resztę. Ale ten park jest naprawdę mega fajny. Nie spodziewaliśmy się, że takie miejsce jest w Wałbrzychu.
Znaczy takie to jest coś pomiędzy parkiem a lasem.
Parkolas. Prawie jak Legolas. Normalnie puszcza w środku miasta.
Ola jest już na takim etapie, że trzeba ją wtaczać do góry. <laughs> Tylko się trochę zatacza. Nie no, żartuję, daję radę.
Nie trafiam w linię.
<laughs> To nie alkohol, tylko prawie 8. miesiąc ciąży, więc i tak nie jest źle. Spacerując po tym miejskim parku, można poczuć się jak w lesie i dopiero stąd widać, jak malowniczo położony jest Wałbrzych i jak bardzo zielone jest to miasto. Dzień dobry, kolejny dzień zwiedzania Wałbrzycha. Najpierw jedziemy na wschód słońca na Górę Borową, a potem będziemy dalej zwiedzać miasto. Do niedawna za najwyższy szczyt Gór Wałbrzyskich uważano Chełmiec. Ale nowoczesne pomiary dowiodły, że Borowa jest wyższa o prawie 2,5 metra. Na Borowej od kilku lat znajduje się futurystyczna 15-metrowa wieża widokowa, z której można podziwiać okolice. Wejście na szczyt zajmuje około 1,5 godziny. Punktem obowiązkowym wizyty w Wałbrzychu jest Centrum Nauki i Sztuki Stara Kopalnia. Stara Kopalnia oferuje też liczne wystawy i warsztaty oraz nocne zwiedzanie. Otrzymujecie roboczy strój i pod okiem sztygara ruszacie poznać prawdziwe oblicze pracy górnika. Obiekt znajduje się na terenie 17 unikatowych budynków starej kopalni węgla kamiennego Julia.
Do góry, na dół. Tak jest wszędzie. Pozostałe różnie na różnych kopalniach. Bardzo lubiony sygnał przez załogę na Julii. 4-2. 4 to początek jazdy ludzi, 2 do góry, koniec zmiany, wyjazd. Sympatyczny sygnał.
Turyści mogą zwiedzić podziemną kopalnię i dowiedzieć się dużo na temat codzienności górników.
Jesteśmy w tej chwili jednym z największych, jeżeli nie największym obiektem pogórniczym tego typu w Europie. Schodzi na dół. Na końcu linki metalowe pudełko, 4 haki, stąd nazwa haki, to jest nasza szafka ubraniowa. Tu się przebieramy. I właśnie dlaczego taki system? Więc pierwsza rzecz to ilość miejsca. W szczytowych latach eksploatacji załoga dochodziła nawet do 5000 ludzi. Tyle szafek w żaden sposób by się tu nie zmieściło. Haków było z zapasem.
Wałbrzych słynie nie tylko z czarnego złota, ale również z białego, porcelany, która jest ważnym elementem historii tego miasta. Dlatego warto odwiedzić znajdujące się w starej mieszczańskiej rezydencji Muzeum Porcelany.
A na dole ciekawostka, nie wiem, czy macie kogoś w rodzinie, kto ma wąsy, ale jeżeli ma, to to jest właśnie dla takiej osoby kubek dla wąsacza, no.
I co, i te wąsy się tam opierają w środku?
Tak, na tej beleczce opierają się nasze wąsy, więc jeżeli to jest jakaś, nie wiem, załóżmy kawa z pianką, no to tak estetycznie wygląda, bo ta pianka nie będzie się osadzała na tych wąsach. To jest fajka.
Naprawdę? I ktoś palił tak?
To tak. Trzeba było podnieść głowę, wsypać tam tytoń, potem zamknąć głowę, pod ogon wsadzić ten szklany element, czyli tą lufkę i wtedy mogliśmy sobie palić tę fajkę, prawda?
Na wystawach polskiej i zagranicznej porcelany dowiecie się dużo o jej historii i zobaczycie takie cuda jak porcelanowe kubki dla wąsaczy czy stojak na cygara. W sumie zobaczycie tu ponad 10 tysięcy eksponatów porcelany śląskiej i europejskiej.
To jest postać Kosmy III, czyli jednego z Medyceuszy.
Na bank miał ten kubek na wąsa.
Na 100%.
Nowe Miasto to dzielnica pracownicza wybudowana na początku XX wieku, kiedy w Wałbrzychu górnictwo prężnie się rozwijało. Do stworzenia Nowego Miasta zaangażowano Józefa Stübbena. To miejsce polecamy szczególnie miłośnikom architektury. Warto tu pospacerować i poszukać ciekawych zakątków. Polecamy podwórko niemieckich legend na ulicy Kazury, czy zarośnięty już dziś stadion, na którym przemawiał kiedyś Adolf Hitler. Od maja do września na terenie kopalni działa kino open air. Tak jak w amerykańskich kinach, wystarczy ustawić odpowiednią częstotliwość w radiu i wygodnie rozsiąść się w swoim samochodzie albo na jego dachu, tak jak my.
Są różne opcje na to, jak można oglądać film w kinie samochodowym. Można tak jak my mieć specjalnie przygotowane auto do wyprawy dookoła świata z tarasem widokowym na bagażniku, rozłożyć sobie tam materacyk, przygotować popcorn i z takim widokiem oglądać. Wałbrzych to też świetna baza wypadowa do okolicznych atrakcji. Warto odwiedzić m.in. przylegające do Wałbrzycha Szczawno-Zdrój, czyli uzdrowiskowe miasto z pięknym parkiem i pijalnią wód. Ciekawe jest też klimatyczne Sokołowsko, nazywane śląskim Davos. Kiedyś było tu bardzo popularne w całej Europie uzdrowisko. Dziś zostało tylko czyste powietrze, mała cerkiew, zrujnowane neogotyckie sanatorium i pyszna beza w kawiarence smaku. Ponoć będąc w Sokołowsku trzeba odwiedzić kawiarenkę. <laughs> A w tej kawiarence spróbować bezy, którą pani pieszczotliwie nazywa beziskiem. Beza jest taka, Ola jest taka, więc no, tak, wielkość połowy Oli. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie koniecznie pod nim łapkę w górę. A w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie, czy byliście kiedyś w Wałbrzychu, jeżeli tak, to czy Wam się podobało. A jeżeli nie byliście, to napiszcie, czy tym odcinkiem zachęciliśmy Was do tego, żeby Wałbrzych odwiedzić. A jeżeli lubicie podróżować po Polsce, to serdecznie polecam naszą nową książkę Niesamowita Polska, w której opisujemy 52 pomysły na weekendowe wyjazdy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.